Mimo że wydaje Ci się, że stoisz prosto, to w lustrze widzisz, że ciągle stoisz skręcony. Jeśli tak masz, to ten film jest dla Ciebie. Nasz organizm jest bardzo sprytny i w takiej sytuacji, gdzie nie jest zapewnione poprawne działanie naszych mięśni, na przykład tych rotujących ciało, on znajdzie sobie sposób taki, aby obejść to jak najprostszym sposobem. Na przykład napnie bardzo silnie nasze mięśnie biodrowo-lędźwiowe, napnie nasze prostowniki i będzie z całej siły trzymał kręgosłup tak, żeby on nie mógł się w ogóle rotować, a przy każdej rotacji, no właśnie, będziemy pociągać za te kręgi, powodować powstawanie dyskopatii i różnych innych schorzeń, które końcowo kończą się po prostu bólem kręgosłupa, tak, i niemożliwością normalnego funkcjonowania. Teraz patrz na to ćwiczenie, to jest naprawdę świetny sposób, żeby poradzić sobie z Twoim problemem. Przed Wami odwrócony woodchop, a jest to ćwiczenie mające na celu wzmocnienie naszych rotatorów tułowia oraz polepszenie naszej stabilizacji centralnej. Podczas wykonywania tego ćwiczenia, inaczej niż w zwykłych ćwiczeniach koncentrycznych czy tam siłowych, wdech robimy unosząc ręce po boku nad głowę, a wracając do pozycji zgięciowej robimy wydech. Jeśli Ci się podobało, zostaw lajka, udostępnij, może zapisz na później, a jak chcesz więcej takich treści, to zacznij obserwować. Dzięki!